Rafał Skarżycki. Hej, Jędrek. Gdzie moja forsa? Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Józef Pawłowski. Rozdział pierwszy. Jeśli żyjecie na tym świecie tak długo jak ja, czyli co najmniej 10 lat, pewnie zdajecie sobie sprawę, że ludzie próbują wam wmówić mnóstwo bzdur. Często w dobrej wierze i, uwaga, cytuję mamę, dla waszego dobra. Przykłady? Nie musicie prosić mnie dwa razy. Krótka lista kitów. Autor? Genialny Jędrek. Pierwsze. Każdy kij ma dwa końce. A proca? Drugie. Nic dwa razy się nie zdarza. Powiedzcie to Karkowi, który powtarza czwartą klasę. Trzecie. Pieniądze szczęścia nie dają. Może uwierzyłbym, gdybym usłyszał to zdanie z ust prawdziwego bogacza. Nie wiem, jak jest z wami, ale mnie szczególnie drażni ten mit o pieniądzach. Zwłaszcza w chwilach, kiedy uświadamiam sobie, że moja skarbonka jest pusta. Hej, musi być coś jeszcze. <laughs> Jestem spłukany. Ktoś może zauważyć, hej Jędrek, przecież coś jednak z tej skarbonki wypadło. Też mi nowina. Mógłbym wam powiedzieć, ile dokładnie wypadło. Tylko nie zdecydowałem jeszcze, czy następująca mądrość życiowa mojego taty jest prawdą, czy mitem. Tato, a właściwie ile zarabiasz w warsztacie? Synu, dżentelmeni nie mówią o pieniądzach, a zwłaszcza nie mówią o konkretnych kwotach. Przyjmijmy na razie, że to prawda. Musicie więc wziąć za dobrą monetę, że z takimi, uwaga, cytuję moją matematyczkę panią Całkę, aktywami, nie da się poszaleć. Nie, żebym jakoś szczególnie chciał szaleć. Po prostu ostatnio zobaczyłem w telewizji coś, co zwróciło moją uwagę. Wi-Fi, Full HD, ekran dotykowy z przodu i z tyłu, czujnik ruchu. Gra jeszcze nigdy nie była tak realna. Noś w kieszeni cały świat najlepszej rozrywki i baw się jak chcesz, gdzie chcesz, za jedyne 1200 złotych. Ale wypas! Nie, żebym był podatny na reklamę czy coś. Nic z tych rzeczy. Jestem zbyt inteligentny na poddawanie się manipulacji jakiegoś cwaniaczka z agencji reklamowej. Nie to co wyjec, czyli moja siorka.